Police To Be Special Edition woda toaletowa Camouflage. Zapach z dwa tysiące piętnastego roku, więc dość stary, a dopiero teraz dostałem próbkę. Pewnie dlatego, że jest napisane Special Edition. No nie wiem. Akordy aromatyczne, zielone, waniliowe, owocowe, słodkie, ambrowe i tak dalej. Ma dużo zapachu, dużo nut podobno. Słuchajcie, czerwone jabłko, mięta, kardamon, cytryna, cynamon, rabarbar, lawenda, solar H S, nuty ozonowe, gałka muszkatołowa, fiołek, wanilia, fasola tonka, bursztyn, haitańska wetyweria, kwiat pomarańczy, nuty drzewne, drzewo kaszmirowe. Dużo tego nawalili. Ludzie porównują go do Invictusa od Paco Rabanne'a. Według mnie to jest mylące porównanie. Camouflage, o widzicie, jest napisane Woody Fougère, czy tam Fougère. Według mnie wprowadzają w błąd, bo na mojej skórze jak sobie posmaruję, to czuję nic poza cytrusami i mocną słodyczą, taką rażącą w nos, taką sztuczną. Zaraz sobie jeszcze raz posmaruję, żeby przypomnieć sobie, ale jestem pewien, że tu tak zapamiętałem. No tak. Czuć cytrusy, czerwone jabłko, ale takie syntetyczne. Cytrusy, czerwone jabłko i coś nawalonego, słodkiego, co nie jestem w stanie wyczuć, co to może być. Zapach, jeżeli lubicie zapachy słodkie, to wam przypadnie do gustu. Jeżeli lubicie nuty fougère, to w ogóle kompletna porażka. Jak lubicie nuty drzewne, to raczej też, chyba że lubicie nuty drzewno, takie drzewne, ciepłe, słodkie, otulające, to wtedy to będzie wasz klimat. siedemdziesiąt pięć mililitrów kosztuje chyba czterdzieści złotych albo pięćdziesiąt. Coś takiego, nie sprawdzałem ceny, ale Police To Be nie jest drogie. Więc jak macie możliwość, to w Rossmannie możecie przetestować, bo sprzedają je w Rossmannie i zawsze mają wystawione testery. Jak mieliście z nim do czynienia, to zostawcie komentarz. Może na mojej skórze to po prostu czuć taką strasznie irytującą słodycz. Wczoraj po godzinie chciałem go zmyć, bo on cały czas pachnie tak samo. Jak go posmaruję, to jest rażące, typu Jezu, te cytrusy i ta słodycz taka masakra, nie chce mi się tego wąchać, muszę to zmyć. Próbowałem to zmyć i potem jeszcze bardziej waliło. W sensie jeszcze bardziej intensywnie było czuć, mimo że szorowałem mydłem w kostce. Jak, no, zostawcie komentarz i dzięki za oglądanie kanału. Trzymajcie się.